Pokój i dobro w nowej serii na YouTubie, na moim kanale L C Believe pod tytułem Body Positive, czyli będę mówić o tym, co to jest Body Positive, co oznacza, jak to praktykować, jak to w ogóle zastosować w naszym życiu. Zapraszam na pierwszy odcinek, co to jest Body Positive. Body Positive, inaczej ciało pozytywność, jest to ruch społeczny, idea, a nawet organizacja non-profit, które mają na celu rozpowszechnienie akceptacji ciała, własnego ciała i ciała innych ludzi. I dzisiaj opowiem Ci bardzo krótko o każdym z tych aspektów, o aspekcie Body Positive jako ruch społeczny, o aspekcie Body Positive jako idea i komu ta idea przyświeca i jaki jest cel tej idei, oraz Body Positive jako organizacja non-profit. Zacznijmy od ruchu społecznego. W tym wideo nie będę mówić o historii Body Positive, to będzie inny odcinek na to. Ruch społeczny narodził się w Stanach Zjednoczonych mniej więcej w latach sześćdziesiątych. Co ten ruch społeczny właściwie chce zrobić? Skoro jest to ruch społeczny, czyli ma wymiar szerszy, chce zadziałać, wpłynąć na większą grupę ludzi. Ich celem jako ruchu społecznego jest taka zmiana kanonu piękna, w ogóle mitu kanonu piękna, aby każda osoba dobrze czuła się we własnym ciele. Nawołują do tego, abyśmy akceptowali wygląd innych ludzi, niezależnie od, od ich kształtu ich ciała, wielkości, sprawności, czy nawet od koloru skóry. Są przeciwni rasizmowi, są przeciwni nietolerancjom wobec ludzi ze względu na ich wygląd. Przykładowo w ramach Body Positive może być tak, że w pracy jakaś kobieta została zatrudniona tylko dlatego, że jest blondynką, a nie ze względu na jej kompetencje. Wtedy to jest rzeczywiście patrzenie na osoby, wybieranie osoby ze względu na ich wygląd, urodę, czy, czy na to, jak, jakie jest ich ciało, a nie na to, co naprawdę y, znaczy ich wartość, nie na to, jak, jakie mają kompetencje. To jest przykład niesprawiedliwości społecznej i właśnie ruch społeczny Body Positive sprzeciwia się takim niesprawiedliwościom związanym z brakiem akceptacji ludzkiego ciała, czy brakiem akceptacji wyglądu tego ciała. Ruch społeczny dąży do zmian społecznych, do zmian ogólnych, gdzie Nawołują do tego, żeby po prostu ludzie w społeczeństwach, w narodach zmienili swoje patrzenie na ciało drugiego człowieka. By ludzie zmienili w ogóle patrzenie na coś takiego jak kanon piękna, który tak naprawdę jest czymś wymyślonym, bo nie można stwierdzić, że jedna osoba jest piękna, a druga brzydka. Jest to bardzo krzywdzące i niesprawiedliwe. Także oni mają takie bardziej działania szersze. Z ruchem społecznym może każdy się identyfikować i po prostu popierać ten ruch społeczny, przykładowo poprzez różne akcje, gdzie się edukuje ludzi albo organizuje warsztaty, podczas których uczymy się akceptowania swojego ciała. Kolejna kwestia to jest idea Body Positive. Body Positive jako idea jest rozumiana jako pomoc innym osobom, które mają negatywny obraz własnego ciała, aby ich nastawienie do własnego ciała przekształciło się na pozytywne. I ta idea przyświeca przede wszystkim psychologom, psychoterapeutom, trenerom rozwoju osobistego, również nauczycielom, i to jest bardzo ważne, czy też osobom, które pracują z młodzieżą, z młodzieżą dorastającą, dojrzewającą, a także ostatnimi czasu nawet celebrytom, którzy nawołują do tego, by szanować, kochać i, i akceptować i swoje ciało, i ciało innych ludzi. W przypadku idei jest bardzo ważny aspekt body image, czyli obrazu własnego ciała. Na ten temat jest, będzie nagrane osobne wideo, będzie osobny odcinek z tej serii Body Positive, więc teraz tylko delikatnie zaznaczę. Więc są to osoby, które są specjalistami, ale nie tylko. Mogą być osoby po prostu dorosłe, rodzice, którzy zachwyceni tą ideą chcą pomóc swoim nastolatkom szanować własne ciało, akceptować swój wygląd, nie przejmować się krytyką odnośnie wyglądu. Idea jest bardziej taka ukierunkowana na konkretną pomoc, na konkretną pracę z grupami ludzi i w przypadku idei są to zazwyczaj osoby, które są rzeczywiście przeszkolone, jak mogą pomagać w kwestii akceptacji ciała. Często są to specjaliści, którzy mają konkretną wiedzę w tym aspekcie i rzeczywiście potrafią poprzez pracę grupową lub indywidualną pomóc osobom zmienić patrzenie na własne ciało.
W trzecim aspekcie, takim ogólno, ogólno znanym, jest Body Positive jako organizacja non-profit. Nazywa się The Body Positive i jest założona przez dwie kobiety, które postanowiły stworzyć takie środowisko dla młodych dziewcząt, pomagające im właśnie zaakceptować swoje ciało. A najbardziej zależy im na tym, żeby uniknąć negatywnych skutków związanych z tym, że ktoś ma taki fałszywy i niesprzyjający obraz własnego ciała. Więc ta organizacja non-profit, można bardzo łatwo ją znaleźć, the body positive kropka org, i tam oni oferują również szkolenia dla nauczycieli, szkolenia dla rodziców, którzy chcą pomóc swoim dzieciom, pomóc dzieciom, z którymi pracują, na przykład w szkole. W taki sposób uczyć się akceptować własne ciało, uwalniać się od krytyki innych osób, od opinii innych osób. I ich działania są rzeczywiście bardzo dobre, pozytywne i też takie uwalniające. One, one kładą nacisk na naturalne piękno, na to, by dostrzegać dobro w swoim ciele, by nauczyć się je szanować. A ich misją szczególnie jest przeciwstawienie się zaburzeniom odżywiania u młodych osób, samookaleczeniom czy nawet takim próbom samobójczym z powodu tego, że są nieakceptowane w społeczeństwie, nieakceptowane w grupie rówieśniczej, w szkole, w klasie i chcą po prostu przez swoje działania przeciwstawić się temu. Podsumowując, Body Positive. Ruch, idea, nawet organizacja non-profit, które skupiają się wokół akceptacji własnego ciała. Ruch społeczny dąży do zmian społecznych, między innymi do obalenia kanonu piękna, do e, zlikwidowania niesprawiedliwości związanych z tym, że ktoś nie akceptuje ciała drugiego człowieka czy czyjegoś wyglądu, i bo w ogóle byśmy nie oceniali ludzi pod kątem tego, jak wyglądają. Byśmy byli wolni od oceny ich wyglądu, a chcieli bardziej poznać, jacy ci ludzie są. Idea przyświeca przede wszystkim psychologom, nauczycielom, specjalistom, którzy pragną pomóc osobom e, zmienić ich patrzenie na własne ciało, zmienić to negatywne nastawienie do własnego ciała na pozytywne. Jest to związane z obrazem własnego ciała, z takim pojęciem psychologicznym body image. Organizacja non-profit jest taką, takim środowiskiem, gdzie się uczy na przykład nauczycieli, czy też wspiera różnych, różnych pracowników socjalnych lub osoby, czy nawet rodziców młodzieży, po to, aby te osoby dorosłe pomagały młodzieży i młodym kobietom uniknąć negatywnych skutków z negatywnego obrazu własnego ciała, jakim są samookaleczenia, zaburzenia odżywiania, czy nawet próby samobójcze z powodu tego takiego silnego osamotnienia i odrzucenia od grupy społecznej z powodu naszego wyglądu. Także też mają bardzo mocną misję i też pracują bezpośrednio z młodymi dziewczętami, by pomóc im to, to ciało pokochać i zaakceptować. Dziękuję Ci za obejrzenie tego wideo. Jeśli Ci się spodobało, zasubskrybuj mój kanał, naciśnij dzwoneczek, aby przyszły Tobie powiadomienia o nowych filmach. W najbliższym czasie będzie to temat body positive, akceptacji własnego ciała i będę też szła w kierunku pokazania Ci, jak wygląda w praktyce body positive. Dobra, to się wytnie. <laughs> Idea przy, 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 ym, naturalnie w swoim, swoim pięknie i tym natural, naturalnym pięknem y, promieniować, że tak powiem. Nie. Jeszcze raz.